Cześć. Dzisiaj na specjalne życzenie pana Macieja, który zadzwonił do mnie i poprosił mnie o to, żebym trochę jaśniej i szerzej omówił takie podstawowe zasady impregnacji powierzchni granitowych. Miał z tym problem, zadzwonił do mnie, no nie umiał tego zastosować. No, są różne powierzchnie, są powierzchnie polerowane, są powierzchnie szczotkowane, są powierzchnie płomieniowane, więc postanowiłem specjalnie dla pana Macieja i przy w sumie jego takiej motywacji przez jego telefon nagrać taki odcinek, żeby wytłumaczyć Wam i, i pokazać, na czym polega prawidłowa impregnacja granitu przy użyciu Ston's Lacque Deep. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, jak prawidłowo stosować Ston's Lacque Deep, na co uważać, na co zwracać szczególną uwagę i jakich błędów nie popełniać, bo popełniacie błędy przy impregnacji tym produktem. Tego dowiesz się właśnie z dzisiejszego filmu. Także jeżeli już teraz Cię interesuje taki temat, chcesz zwiększyć swoją wiedzę, zgłębić ją, to zapraszam na film już teraz. Kochani, punkt pierwszy. Co to jest Ston's Lacque Deep? Jest to impregnat rozcieńczalnikowy do stosowania na powierzchniach mineralnych, do impregnacji granitu naturalnego, czyli takich powierzchni jak granit, marmur, wapień, w różnych rodzajach wykończenia polerowanych, szczotkowanych oraz płomieniowanych, czyli to jest raz mówiąc impregnat do kamieni twardych. Punkt drugi. W jakim celu stosujemy impregnat Ston's Lacque Deep? Co uzyskamy po zastosowaniu właśnie tego impregnatu? Nasza powierzchnia zgłębi swój kolor, otrzyma efekt mokrej powierzchni, otrzyma zabezpieczenie przed warunkami atmosferycznymi. Bardzo cennym atutem przemawiającym za zakupem tego impregnatu jest to, że nasza powierzchnia otrzyma zabezpieczenie antygraffiti. To jest bardzo ważne. Otrzyma zabezpieczenie przed olejami i tłuszczem, jeżeli chodzi o powierzchnię typu nagrobki albo różnego rodzaju wykończenia typu blaty i parapety w domu, które macie. Punkt trzeci. Gdzie nie wolno stosować Ston's Lacque Deep? Gdzie on się nam nie sprawdzi? Bo nie na wszystkich rodzajach kamieni się sprawdzają tego rodzaju impregnaty. Kochani, pierwsza rzecz to jest lastriko. Nie używamy tego do lastriko, ponieważ to jest impregnat drobnocząsteczkowy i on nam wpadnie do środka, nie będziecie go widzieli i efekt mokrej powierzchni nie będzie widoczny. Do tego trzeba zastosować inny impregnat. Nie stosujmy również do luźnego piaskowca, nie stosujmy do betonu, bo to nie jest impregnat do betonu. Do impregnacji betonu posiadamy inne impregnaty. Zresztą jak zadzwonicie do mnie, zapytacie, to Wam objaśnię, co możecie użyć do jakiej powierzchni, jeżeli macie z tym problem. Jestem od tego, żeby Wam pomóc. No i kochani, punkt czwarty, taki dość bardzo mocny i ważny. Gdzie klienci najczęściej popełniają błędy przy zastosowaniu Ston's Lacque Deep? Używacie tego impregnatu nie do tych materiałów, do których jest zastosowany. No a Wy skąd macie wiedzieć, czy to się nada akurat do Waszego kamienia, czy nie? Jak to sprawdzić? Jak upewnić się, czy można to używać, czy nie? Odpowiedź jest prosta. Bierzecie telefon, dzwonicie do mnie i mówicie, czy taki produkt może być zastosowany do tego rodzaju powierzchni, które macie w domu, czy nie. I to jest proste. Po prostu kręcicie do mnie numer telefonu i otrzymujecie odpowiedź, czy można do tego stosować ten impregnat. I to jest bardzo proste. Kolejnym błędem, no to jest często spotykany, nie czytacie instrukcji obsługi. Otwieracie puszkę, impregnujecie i później dzwonicie, jeżeli występują jakieś problemy. Kolejnym problemem jest to, że impregnujecie powierzchnię polerowaną i nie wycieracie jej do sucha. A z kolei na powierzchniach płomieniowanych lub szczotkowanych ścieracie cały nadmiar impregnatu i powodujecie, że ten kamień jest odsłonięty i tego efektu impregnacji tam nie ma. Kolejnym błędem na przykład to jest to, że impregnujecie litery na nagrobkach. Po prostu tą powierzchnię matową, która ma odznaczać te litery od powierzchni polerowanych, wyrównujecie tym impregnatem i te litery znikają. To jest częsty błąd, który popełniacie przy impregnacji na przykład nagrobków. Taki tip tutaj dla Was, żebyście nie impregnowali matowych liter, bo ten impregnat wyrównuje przyciemnienie kamienia, wyrównuje w miejscu, gdzie jest przecięty albo wyszlifowany kamień, wyrównuje barwę po prostu kamienia. To też są częste błędy. No i co, kochani? Nakładacie impregnat na gorącą powierzchnię i nie pozwalacie, żeby ten impregnat weszedł Wam dostatecznie do kamienia. To jest taki jeden z ostatnich błędów, które najczęściej popełniacie, ale dość już teorii, teraz przejdziemy do praktyki, czyli zapraszam Was na impregnację granitu o różnych wykończeniach. Już teraz zapraszam. Dobra, kochani, jesteśmy przy naszych próbkach. Tu mamy tak, tu mamy taki granit szczotkowany, czarny. Tu mamy granit płomieniowany, taki, czyli używany często, gęsto na schody, na nagrobki, na takich miejsca, na parapety. No i tu mamy granit polerowany, tak, czyli on jest taki świecący. I teraz ja Wam pokażę właśnie, jak przy użyciu Ston's Lacque Deep wszystkie te trzy powierzchnie prawidłowo zabezpieczyć. Czyli co, kochani, otwieramy puszeczkę i co, może zajmiemy się pierwsze impregnacją polerowanych powierzchni. Do polerowanych powierzchni, no to wiadomo, każda powierzchnia musi być czysta, sucha, bez pyłów, prawda? Musimy mieć to wszystko odpylone, wyczyszczone, przede wszystkim suche, prawda, żebyście wiedzieli. Do impregnacji polerowanych powierzchni możemy użyć jakieś tam gąbeczki, prawda, możemy użyć pędzla, byle żeby po prostu rozprowadzić. No wydajność tego produktu na polerowanych powierzchniach to może sięgać nawet osiemdziesięciu metrów kwadratowych z litra. Maczamy pędzelek i moczymy tutaj całą naszą powierzchnię, impregnujemy. Zobaczcie, jak natychmiast kolor zostaje wyróżniony. Natychmiast widzimy reakcję impregnatu z granitem. Zobaczcie. Widzicie, jak potworna jest różnica? Słuchajcie, musicie pamiętać o tym, że Ston's Lacque Deep jest bardzo mocnym impregnatem i często, gęsto przy popełnionym błędzie, żeby go usunąć, należy stosować tylko i wyłącznie metody mechaniczne takiego usuwania. Także to nie jest tak, że sobie weźmiecie tam jakiś rozcieńczalnik i, i sobie po prostu go zmyjecie. On jest naprawdę bardzo mocny I trzeba przemyśleć po prostu jego używanie, a najlepiej wykonać próbę, żebyście wiedzieli. To też jest jeden z częstych błędów po prostu, które robicie. Nie wykonujecie próby i później dzwonicie do mnie, że coś się tam źle na przykład Wam zaimpregnowało albo nie zrobiliście tego tak jak trzeba. Widzicie, tu macie już zaimpregnowany, polerowany. Zwróćcie uwagę, ja to zostawiam. Przechodzimy teraz do impregnacji kamienia płomieniowanego. Przy okazji Wam powiem taką ciekawostkę, żeby uzyskać taką powierzchnię, on, ten kamień jest naprawdę przypalany po prostu ogniem i pod wpływem temperatury odpryskują jego części i taka powierzchnia zostaje chropowata, która ta prawda zwiększa przyczepność, zwiększa po prostu porowatość tej powierzchni i się mniej ślizgamy na tym. Zobaczcie, co się dzieje po zaimpregnowaniu Ston's Lacque Deep tej powierzchni. Natychmiast zostaje wyciągnięty kolor. Taka powierzchnia otrzymuje zabezpieczenie przed brudem. Nasz granit odzyskuje kolor. Słuchajcie, z tego impregnatu jeszcze wróćmy tutaj do polerowanej powierzchni. Zastosowanie tego impregnatu wiąże się z niskim kosztem impregnacji metra kwadratowego. Dlaczego? Dlatego, że wydajność jest potworna tego. To powoduje, że koszt impregnacji jednego metra kwadratowego po prostu spada na grosze. Naprawdę to są złotówkowe części i dzięki temu właśnie Wy zaoszczędzacie, dzięki jakości tego impregnatu. Przejdziemy teraz do impregnacji powierzchni takiej szczotkowanej, czyli ona jest taka delikatna, z delikatnymi zagłębieniami, nie jest polerowana ani nie jest płomieniowana. To jest taka szczotkowana wersja, tak jakbyście drewno wyszczotkowali, to tutaj też jest taka faktura. Zobaczcie, jak potężnym impregnatem jest Ston's Lacque Deep na takim kamieniu. Patrzcie. Widzicie? Tak jak i tutaj. Kolor został natychmiast wyciągnięty, uwidoczniony po prostu, jest on wyrazisty. No i też impregnacji, koszt impregnacji takiego granitu szczotkowanego to też są małe pieniążki, to nie są jakieś wielkie kwoty, ponieważ wydajność tego impregnatu jest tak mocna na takich powierzchniach, że możecie na przykład naprawdę rozciągać i rozciągać, rozciągać tym pędzlem i, i go będziecie moczyć po prostu bardzo rzadko, a będziecie dużo metrów impregnować tym. Także tutaj też dla kamieniarzy taka informacja ode mnie, że wydajność tego impregnatu jest bardzo wysoka. Słuchajcie kochani, no mamy zaimpregnowane to i teraz trzy powierzchnie, trzy rodzaje powierzchni mamy: szczotkowaną, płomieniowaną i polerowaną. Trzy metody obróbki tego impregnatu. Zaczniemy od polerowanej powierzchni. Bierzemy sobie ściereczkę i po prostu po pewnym czasie, czyli to jest dziesięć piętnaście minut, na takiej powierzchni po prostu wycieramy nadmiar, ścieramy sobie z takiej powierzchni. Musicie widzieć, musicie sprawdzać, czy Wam powierzchnia już wypiła ten impregnat, czy nie, czy ona już, ona już więcej nie napije się, po prostu tyle, co miało wejść, to weszło i więcej nie wejdzie do niego. Następne polerujemy do sucha taką powierzchnię. Bierzemy suchą ściereczkę i polerujemy nasz granit.
Aż się będzie z powrotem się świecił. I zobaczcie. Widzicie? Widzicie, jak ładnie wygląda? Zobaczcie. To jest zaimpregnowany właśnie, polerowany granit. Do polerowanych przecieramy do sucha po pewnym momencie i kamień jest gotowy. Po dwudziestu czterech godzinach on uzyskuje pełną odporność na warunki atmosferyczne, staje się olejoplamoodporny i posiada właściwości antygraffiti. Słuchajcie, kolejnym, kolejną naszą próbką jest próbka płomieniowana, tylko tutaj jest różnica taka, że nie wycieramy tego do sucha, tylko po prostu jakbyśmy chcieli sam nadmiar delikatnie ściągnąć, po prostu takimi ruchami, dotykając tej powierzchni, nie wycierając do sucha. Dotykamy w ten sposób, sam nadmiar z tych wgłębień kamienia ściągamy. Proszę, o zobaczcie. Tak. Ściągamy takimi ruchami i wtedy mamy prawidłowo nadmiar ściągnięty z takiego kamienia. Zobaczcie. Widzicie? On nie jest wytarty. On nie jest wytarty, on jest po prostu tylko tak delikatnie ściągnięty z powierzchni. Ja Wam tu jeszcze pokażę to bliżej. Zobaczcie, widzicie? Tak powinno to wyglądać. Nie wiem, czy to na kamerze będzie tak widać dobrze, ale... Czyli tutaj już wiecie, że na powierzchniach płomieniowanych tylko takimi ruchami delikatnymi ściągamy i zostawiamy. Będziecie widzieć, jeżeli go będzie za dużo, to on się będzie świecił, jeżeli jeszcze go tutaj w tym miejscu jest za dużo, więc bierzemy i delikatnie dotykamy jakąś, prawda, tą szmatkę, żebyście mieli chłonną i tyle. Jest powierzchnia wyrównana i zostawiamy to, nie wycieramy tego tak po prostu ścierając to do sucha i później jest problem, bo tego impregnatu nie widać na takiej powierzchni, bo jest starty. Tu macie już objaśnioną próbkę płomieniowaną. A teraz próbka szczotkowana. Przy szczotkowanych powierzchniach bierzemy ściereczkę. Ja Wam tutaj, zobaczcie, delikatnie, delikatnie ścieramy. Widzicie? Wycieramy. Tak. Wycieramy to nadmiar, ale nie polerujemy, ponieważ wyciągniemy wszystko z delikatnej struktury kamienia. Zobaczcie, ściągałem to ściereczką i wygląda to po prostu w ten sposób. O, widzicie? To musi wyglądać To musi wyglądać ładnie, żeby to się prezentowało, żeby to było estetyczne, eleganckie i zrobione profesjonalnie. To ma wyglądać perfekcyjnie. To ma się wyróżniać. Dlatego zamawiacie kamienie szczotkowane i przez ten impregnat cała ta struktura, ona wyjdzie na wierzch, prawda? Ona, ona zostanie taka uwidoczniona po prostu w ten sposób. Ona będzie bardzo wyraziście na tym kamieniu. Będziecie widzieć podczas użytkowania takiej powierzchni, podczas mycia takiej powierzchni.
No i co, kochani? dwadzieścia cztery godziny nasze impregnaty są suche, są gotowe do pracy. Kochani, no i to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o impregnację takich powierzchni. Mam nadzieję, że tutaj szczegółowo i jasno powiedziałem, jak należy używać właśnie tego impregnatu. Kochani, jeszcze troszkę informacji takich teoretycznych. Termin przydatności bardzo długi. Do mnie możecie zadzwonić i zapytać. To jest bardzo duży atut. Zadzwonić, zapytać, poradzić się, gdzie to możecie stosować. Dzwońcie do mnie, te porady są darmowe. Możecie po prostu zadzwonić do mnie i powiedzieć, czy można tego używać. Jeszcze takim dobrym atutem tego, który przemawia za zakupem, jest to, że mam małe opakowania, zero przecinek dwadzieścia pięć litra na takie powierzchnie jakieś nieduże, macie parapety, blaty, nagrobki, nie potrzebujecie dużo, więc takie opakowania też są, żebyście wiedzieli. No i co, kochani, dzwońcie do mnie, wysyłam takie rzeczy Wam prosto do domu. Nie musicie nigdzie wychodzić, szukać przede wszystkim i pokazywać tych Waszych próbek kamienia, czy do tego prosicie, czy do tego się nada taki impregnat, chodzicie, szukacie, jeździcie. Jest prostsze rozwiązanie. Bierzecie telefon, dzwonicie do mnie, wysyłam Wam to za pobraniem do domu, bez żadnych pośredników. I tyle. Otwieracie, macie pełny instruktaż na filmach i to jest cała filozofia tego. Dziękuję również panu Maciejowi za to, że zainicjował powstanie tego filmu. Mam nadzieję, że pomogłem jemu również w rozwiązaniu tych problemów. Mam nadzieję, że pomogłem Wam również, rozwiałem takie wątpliwości. Słuchajcie, zwracajcie uwagę, róbcie próby, dzwońcie do mnie, bo to jest bardzo ważne, żebyście otrzymali odpowiedź, jak prawidłowo stosować te impregnaty. Nie namawiam Was do zakupu, ale to jest bardzo dobra rzecz do impregnacji granitu. Słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że już wiecie, jak macie i czym macie impregnować parapety, schody, nagrobki, różnego rodzaju blaty kuchenne, takie rzeczy. Także mam nadzieję, że wiecie już, czym macie to robić. Gorąco polecam. Dzwońcie do mnie, zamawiajcie, wysyłam Wam to do domu. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Pozdrawiam wszystkich.